Siemanko widzowie i chciałem wam pokazać coś.
Agent Jones prosi o dostęp do zastrzeżonego pliku 8752. Agent Jones prosi o dostęp do zastrzeżonego pliku 8752.
Ej, to jest nowe.
<laughs> Serio?
Ej, widzowie.
Nie było czasu na stabilizację świata, ale był na cofnięcie mi uprawnień. Ha! Agent Jones prosi o dostęp do wszystkich materiałów związanych z siódemką. <laughs> Super!
A widzowie, napiszcie, jak będą komentarze, kto to mówi.
Okej, jeśli nie zamierzasz dać mi, czego potrzebuję, to sam to sobie wezmę.
Jones? Nie, on mówi o Jonesie. Tak propos to dzisiaj co powróciły te skiny. No co? To, takie. No i to. Widzowie, no i mam takie pytanko. Piszcie niki, to was dodam. I widzowie, kto może, to nie, to kto może, kupiłby mi ktoś takiego skinka. Bo widzowie, założyłem się z kolegą, że nikt z widzów nie wyśle mi skina. Widzowie, proszę was, może być nawet, jak nie to, to może być to, albo nawet to, albo nie to. Widzowie, proszę was. Jak nawet już nie macie fałdolców, to chociaż to, albo coś z 800, albo jakiś taniec, albo nawet to może być. Nie mam fałdolców. Widzowie, pliska. Widzowie, proszę was. Dostaniecie serduszko, jak ktoś będzie chciał, i dostaniecie promo i będziecie mogli mnie zostawić w znajomych. Nie będę was usuwał, widzowie. Proszę was. No a co? Chciałbym, ale no widzowie, myślę, że spadły zasięgi, więc nikt nie wyśle. Kto by chciał mieć takiego bota w znajomych, widzowie? Kto by chciał? Widzowie, wiem, że nikt nie wyśle, ale wiem, że macie moc. No i zostawcie łapkę w górę. No i chyba tyle. Siema!